Witam ponownie, dzień dobry. Bardzo przepraszam za dźwięki w ostatnim nagraniu. Miało być dobrze, wyszło jak słychać było. To tytułem takiego sprostowania, bo pojawiły się jeszcze pytania, czym jest na przykład owa y, światlistość. Tak jak wspomniałem, po wyjściu, po śmierci, po wyjściu z ciała, e, przez jakiś czas jesteśmy tutaj i w pewnym momencie pojawia się obiekt świetlisty, ogromna świetlista kula. Można by powiedzieć, że słońce, tylko że słońce y, silnie razi nas. Tam to światło, o którym mówię, jest y, zimnym światłem, takim jarzeniówkowym, które zasysa nas do środka. Jest taki wyraźny, jak odkurzacz. I krótkie sprostowanie na temat tego omamienia i tego, jak podejmujemy te decyzje, bo widać byłem mało precyzyjny. Po wejściu w tą światłość następuje, jak wspomniałem, totalna błogość. Ta błogość się utrzymuje przez czas jakiś. Można sobie zadać pytanie, w jakim celu? Myślę, że jest to forma resetowania naszej pamięci. Myślę, że to jest pewnego rodzaju oddziaływanie tejże światłości na to, ażebyśmy byli wypłukani z informacji, które mo- mogą zdecydowanie wpłynąć na następne wcielenie. Tak, ja, ja się dom- to jest moje do, to mój, to jest mój domysł. Nie, nie mam żadnych dowodów na to, ażeby potwierdzić, że tak jest. Natomiast w momencie, kiedy już pada ten głos, że wracamy na ziemię, jesteś wyprowadzony z tego stanu omamienia, z tego stanu takiego no, nie, niebytu. I e, tylko to jest troszkę tak jak po takim bardzo dobrym masażu, yy, czy nie wiem, panie może u, po wizycie u kosmetyczki troszkę jesteśmy nieprzytomni, jesteśmy, jak to się ładnie mówi, off. Nie, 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 nie wiemy, gdzie jesteśmy, co się dzieje. Najchętniej to byśmy gdzieś się zaszyli i, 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 i żebyśmy ten czas jakby przyjemnie spędzili. Natomiast właśnie ten stan jest elementem, który w sposób zdecydowany determinuje nasze następne wybory. To znaczy ta, ten brak świadomości, ten błogostan, który się jeszcze przed chwilą rozlewał, a teraz został jedynie jako cień, jako wspomnienie, ale ma wpływ na nasze decyzje, jest kluczowe, no bo w dużej mierze taka istota, która usłyszy pytanie dotyczącą jej, nie wiem, statusu materialnego, no to właściwie w tym momencie odpowiada tak, jak ona czuje, czyli jest mi obojętny, nie ma znaczenia, jak będziesz wyglądał, nie ma znaczenia, jak, w jakich czasach, nie ma znaczenia, nic nie ma znaczenia, no i sru na ziemię i wtedy jest to ym, no, życie pełnej nieświadomości, pełne bólu i cierpienia. Tak więc ta uważność przy udzielaniu odpowiedzi w tym miejscu jest, to, to trzeba po prostu niesamowitej mobilizacji. I to, co tutaj było, było w komentarzach, jak to pytanie dotyczące wywierania wpływu w momencie, kiedy um, udzielamy tej odpowiedzi. To znaczy, nie dość, że właśnie mamy ten taki, jakby to, to pusto w głowie, że jest nam to w dużej mierze zobojętniałe, co, co się z nami dzieje, to jeszcze w momencie, kiedy następuje taka mobilizacja i próbujemy sobie tą świadomość przywołać i odpowiedzieć na pytanie, no bo w pamięci zostało coś istotnego i już nie chcemy więcej przerabiać, tak jak w moim przypadku, zabijania, to wtedy mamy, tak jakby ta światłość znowu włącza, tylko już nie taki, na takie obroty. Nie wiem, być może jest to jakoś uwarunkowane zewnętrznie, być może jakieś inne siły wpływają na to, że jednak ta odrobina świadomości ma, ma, ma mieć miejsce. I te decyzje są takie właśnie, też próbujemy się zmobilizować i to takie uczucie takiego, jakby ktoś tam, ktoś nas rozpraszał, ktoś nas y, y, koncentrował uwagę na czymś innym. I to było bardzo wyczuwalne. Y, myślę, że, że jeżeli chodzi o... No, nie będę zmyślał, tyle pamiętam. Natomiast opowiem jeszcze taką rzecz, która jest cudowna, jest fajna. Może zacznę od takiego jeszcze drobiazgu, jakim jest wyjście z nieba i granice nieba. A mianowicie Kiedy wychodzi się z, z nieba, mija się taką sferę, która w żaden sposób nie, nie, nie jest tutaj w świecie opisana, nie do opisania jest, bo gdyby powiedział, że przechodzimy przez chmury, no to byłoby, to nie tak jest, bo to, bo to ma swoją strukturę, to tak jakbyśmy przechodzili przez jakąś taką dziwną ścianę, ale ona jest taka bardzo przecież niefizyczna. To, co jest najistotniejsze w tym, to na samym końcu tego, czyli mówiąc, jak będziemy wracać, to na samym początku jest taka warstwa, ja ją nazywam warstwą, gdzie czeka ojciec. To tak jakbyśmy, próbując znaleźć odpowiednik w naszej rzeczywistości, postawili czujniki, kamery na tej zewnętrznej sferze nieba i tam czuje się obecność Ojca, Boga. Czuje się obecność, on jakby stał na tej y, krawędzi nieba i obserwował, kto wchodzi, kto wychodzi. To troszkę tak jak w, w przypowieści o synu marnotrawnym, ojciec czeka na tego syna e, u drzwi. Tak tutaj można by powiedzieć, że ten, te, to na krawędzi nieba jest e, ojciec i kiedy ja wychodziłem, ja czułem jego obecność, jak patrzy na mnie. No ale potoczyło się tak, jak się potoczyło, czyli powędrowałem sobie dalej. A teraz troszkę takiej informacji jeszcze piękniejszej, jeszcze cudowniejszej. Wiele osób, które wraca na ziemię, tym powodem, który determinuje to, jest seks. Gdybyście sobie wyobrazili, że gest przytulenia, pocałunku, seksu, orgazmu, wszystko w jednym akcie niezwykłego uniesienia, niezwykłego uniesienia, to w niebie, kiedy dwie osoby y, pozwalają na to, pragną takiego przytulenia, ma to miejsce, jak to tu można y, powiedzieć, na dzień dobry. Ilekroć spotkacie znajomą duszę i chcecie się z nią przywitać, takie uniesienie ma miejsce.
Tak więc to, co ojciec mówił o, że ten orgazm jest stokrotnie wyższy, a nawet bardziej, jest absolutnie prawdą. To jest coś niesamowitego. Tego e, żadne słowa nie, nie są w stanie wysłowić. To jest tak przecudowne uczucie, wznoszące, e, że no, nie da się tego powiedzieć. Tak więc w niebie jest tak, że po pierwsze poruszamy się w, niemalże w sposób natychmiastowy. Tam, gdzie po, po, po niesie nas nasza myśl, tam możemy się znaleźć w ciągu ułamka sekundy. Tam jest tak, że w ciągu chwili możesz być z kimś, kogoś zobaczyć, a i możesz być w ciągu ułamka sekundy w odosobnieniu. Możesz być, chcesz być sam, proszę bardzo, ciach, jesteś w swojej strefie intymności i nikt ci nie będzie przeszkadzał tam. Tak więc myśl, a dokładniej chęć, jest tym motorem napędowym naszego przemieszczania, spotykania, bycia. Chcesz coś zrobić? Proszę bardzo, myślisz, dzieje się. Czyli żeby to u, sprecyzować dokładnie jeszcze, to jest tak, że tak jak my teraz, jak ja teraz mówię, w, w głowie mam potok myśli, tam podobnie jest, że jakby te, ten potok myśli jest, ma jakby przynajmniej dwa poziomy egzystencji. Jeden poziom to jest przemyśleń, drugi to jest poziom egzekucji, czyli tego, co się ma wydarzyć, czyli ta chęć, która napędza wszystko, jest, odróżnia ten potok myśli, który jest tylko elementem przemyśleń. I to jest taka jakby różnica. Ten świat jest ułożony w sposób wyjątkowo niedoskonały i wyjątkowo ułomny w porównaniu do nieba. Nie dość, że nam rozłożono te wszystkie elementy, które składają się na uniesienie w niebie, na dzień dobry, uści-, uścis-, uściśnięcie ręki, przytulenie, pocałunek, yy, całą sferę seksualną. Zostało to wszystko podzielone, tam to jest w jednym. Tak również i świat, yy, w cudzysłowie roślinny, jest też takim yy, nieudolną formą tego, co jest w niebie. Tam y, To, co tutaj jest drzewem, tam jest przepięknym tworem o mieniących się no, liściach. O te liście to płatki świet, świe, świe, świetliste, które zmieniają swój kolor, błyszczą, połyskują, mienią się e, no, w, we wszystkich kolorach, jakie są tylko możliwe. E, W gamie, która no, niewyobrażalnej. A co lepsze, można to podziwiać w różnym formacie. Można podejść do tego bardzo blisko, ale można również odsunąć się i patrzeć na to. I kiedy dostatecznie długo będziecie patrzeć, to tak jak w takich ilustracjach, które patrzysz i patrzysz i w pewnym momencie widzisz trzeci wymiar ilustracji, która tam jest zawarta w takim monotonnym rysunku, nagle widzisz, o, tam jest, nie wiem, jakiś, jakiś perkusista, jakiś wieloryb. Tak tutaj, patrząc na ten ogród, podziwiając jego piękno, w pewnym momencie dostrzegasz y, oczy Ojca. I to jest niesamowite, to tak jakby w każdym, w każdym elemencie niebiańskiej konstrukcji Ojciec zawarł siebie i jak dostatecznie długo poświęci się czas na bycie z tym czymś, w tym czymś, Bóg się manifestuje. Te oczy są wyjątkowo, no bo wyrażają niesamowite, wywołują w nas wyjątkowe emocje. I to uniesienie jest czymś za każdym razem innym, za każdym razem wielkim, za każdym razem pięknym. No, jak ktoś, ja wiem, że mam nadzieję, że będą osoby, które coś sobie przypomną i dzięki temu łatwiej im będzie wrócić. Natomiast jeżeli w tym moim przekazie, tej mojej naprawdę epizodycznej pamięci tego, co tam jest, ktokolwiek uwolni się od tych elementów, które trzymają nas przy ziemi, tym, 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 tym bardziej ten przekaz nabiera na wartości. Wszak wszystko, cokolwiek tutaj jest, wszystko zostanie i wszystko umrze. I już teraz warto pomyśleć sobie o takim stanie, w którym Jest się w tym stanie miłości, w takim uniesieniu, w takim pięknie, ażeby chciało się w tym być. No, gdybym był strażnikiem u bram nieba i ode mnie zależałoby, kto ma tam wejść, no to przede wszystkim chciałbym, ażeby no, nie zabrudził tego swoim, nie wiem, swoją agresją, czy swoim potrzebą zabijania, czy wpływania za, z, z, na wolność drugiej istoty. Tak więc, jeżeli uaktywnimy w sobie ten potencjał dania wolności drugiej istocie po, ponad wszystko i miłość, która, która jest w nas ponad wszystko, no to nie ma takich powodów, ażeby było inaczej. Tak więc ten bilet według mojego głębokiego przekonania jest w nas. Natomiast z pewnością wielu z Was zadaje sobie pytanie, to co zrobić, żeby tam wrócić. Przyznam, że taki mądry to ja nie jestem. Sam chciałbym wiedzieć. Natomiast gdyby mi dzisiaj przyszło zejść z tego świata i wejść na drugą stronę, to w pierwszej kolejności absolutnie pod w żadną, pod żadnym pozorem, w żadnych przypadkach w kierunku tej zimnej światłości. W drugą stronę i jak najdalej. Mało tego, jeżeli... Yy, wydaje mi się, że może taka uwaga. Ten spokój, który towarzyszy naszemu yy, oświeceniu, czy po prostu bycie, to co być może robią yy, ludzie, którzy medytują, że pozwalają sobie na spokój wewnętrzny, skoncentrowanie się na sobie, na tym w środku, jest takim kluczem do tego, ażeby poczekać, aż coś się wydarzy i nie pozwalać, ażeby ta światłość wciągnęła cię, bo ty masz prawo y, udać się w inną stronę. Masz takie prawo i to prawo będzie egzekwowane. Jak nie wiesz, to cię to wciągnie. Natomiast jeżeli w- wykonasz ruch pod tytułem nie chcę tam iść, jedę w drugą stronę, tak się też stanie. I myślę, że no, jak nic się nie będzie działo, to to wołać Ojca Pio, Jezusa, aniołów stróżów o pomoc.
i będzie ta pomoc. Głęboko wierzę, że to jest droga do, do nieba. Jeżeli już tak ktoś bardzo by chciał, no jeżeli odnosił się na przykład do Pisma Świętego, którym już mówi, że jestem drogą, prawdą i życiem, i kto, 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 kto by umarł, i, a wierzy we mnie i tak pójdzie tam, to, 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 to jakby jest dro- jakaś taka wskazówka, że może w takim kontekście to jest użyte. Nie wiem, wszak te, to rozumienie y, słów jest wielora- wielorakie. Tak więc może, może tu o to chodziło, yy, zważywszy na to, że yy, nie, yy, ja mam taki bardzo, yy, według myśli Anthony'ego de Mello, niczego nie przyjmuj, niczego nie wypiera się. Każde słowo przeze mnie jest rozważane i zastanawiane, jak to należy rozumieć. Czy aby jeden tylko odgórny sposób rozumienia jest obowiązujący, czy może ktoś patrzy na to z innej strony, z innego punktu i to zupełnie inaczej wygląda. Tak więc wszelkie e, złote myśli zapisane w każdej księdze są przeze mnie bardzo mocno weryfikowane, bo e, tylko w takim głębokim rozumieniu e, jest zrozumienie szersze, pełniejsze. Tak więc e, e, może jeszcze taką rzecz powiem, ażeby dopełnić tego mojego przekazu pewnym, pewnym takim aspektem. To wszystko, o czym mówię, jest moim, moją pamięcią. Natomiast ten świat jest naprawdę dosyć mocno złożony. A żeby opisać, jak bardzo potrafi być ten świat złożony, jakie siły potrafią, jakie siły są w kreowaniu tego świata zaplątane, to powiem taką historię. Był taki czas w moim życiu, kiedy opuszczałem moje ciało fizyczne i mój duch był prowadzony przez przewodników, tak należałoby chyba powiedzieć, i pokazywane mi było moje przyszłe życie. Włącznie z przedziwnym miejscem, które nazwałem e, analizą mojego obecnego życia, czyli mo, e, śpię, moje ciało leży w łóżku, śpi, mój duch wychodzi i jest pokazana mi sytuacja, w której widzę siebie E, przy istocie, która pokazuje mi e, obraz. E, tu akurat przywołam ten obraz. Jest to sytuacja, w której jestem w Warszawie e, i e, zatrzymuję się przy osobie, która prosi o pieniądze. I jest ta sytuacja analizowana. Czyli nie dość, że moje ciało śpi, mój duch wędruje, patrzy na, na mnie, który ogląda siebie w innej sytuacji. Żeby dodać pikanterii, to ta sytuacja, wtedy kiedy spałem, ona jeszcze nie nastąpiła. Ta sytuacja wydarzyła się kilka lat później. Oczywiście, kiedy ona się wydarzyła, przypomniało mi się, że o tym właśnie, yy, o, o tym całym zdarzeniu już, już wiedziałem wcześniej. Tak więc ten czas w jakiś sposób jest elementem skodyfikowanym czy zaprogramowanym, że w tym miejscu miałem się pojawić, miało coś się wydarzyć. Oczywiście yy, cała ta sytuacja jest pełna zagadek i pytań, bo yy, kto mi to pokazywał, w jakim celu? Czy to chodziło o to, żebym ja y, tak silnie był przywiązany do tych moich wizji, ażebym był zniewolony tymi wizjami, czy może tylko pokazywano mi opcję, jakiś wariant tego, co ma się wydarzyć. Y, Poza tym, jeżeli ja potrafiłem być w tylu miejscach naraz, to jak bardzo złożoną istotą potrafię być, co było nagrane i puszczone jako hologram trójwymiarowy, a co było moim faktycznym byciem. Gdzieś to tak zostało zapętlone, że nałożyły się być może te czasy, miejsca i akcje, że mogłem to wszystko doświadczać. Tak więc w tym świecie poza naszym ciałem jest naprawdę mocno złożono i mocno skomplikowanie. Natomiast nie zmienia to faktu, że to, co mówi Wiesiu, czyli ten system miłości, poszukiwanie tej miłości w sobie, szukanie pomocy u tych, którzy mówią o tej miłości i są absolutnie jednoznaczni wobec tego, moim zdaniem jest słusznym kierunkiem i takim staniem w kolejce po bilet do nieba. Bo, bo innej drogi jak na razie nie przychodzi mi do głowy inna droga. Tak więc to, to, to jakby z tych moich wspomnień. Czy coś jeszcze?
Chyba z tych najważniejszych rzeczy to, to, to jest tyle. To są rzeczy najważniejsze, czyli to, że jak jest w niebie, to, że się prze-, przenosimy przy pomocy naszej chęci prze-, przeniesienia i tam jesteśmy, to, że mamy wszystkich wokół siebie dosłownie wtedy, kiedy chcemy. Możemy y, zobaczyć, to nie znaczy, że mamy się z kimś od razu witać, doświadczamy swojej obecności. Y, w niebie jest taka y, struktura przedziwna, która... Y, wyobraźcie sobie, że jesteście w ciepłym klimacie, w jakiejś takiej miejscu, gdzie czuje się obecność wszystkich i nie jest to uciążliwe, ale takie ciepło, które jest wyczuwalne. Pewnego rodzaju jakby ciasnota, ale to, no, to nie odpowiada temu słowu, tak, to słowo jest za y, opisujące. Czu, czucie obecności, czy bycie w strukturze jakiejś nie oznacza, że, że to krępuje. Czujesz, ale nie krępuje. Natomiast wyjście poza obszar nieba to uczucie wyjątkowego chłodu. Takiego, no tak jak czasami człowiek wychodzi na zewnątrz domu i taki zimny wiatr przenika nas i mówimy, ups, trochę za cienko się ubrałem. I taki przenikający chłód i e, przestrzeń, ogromna przestrzeń w porównaniu do tego, co, jakie uczucie towarzyszy byciu w niebie. Czyli tam jest się jakby w jakiejś takiej dziwnej strukturze, która nas otacza i która jest prze, przemiła, a na, po wyjściu jest no, po prostu pustka. I taka, yy, no i tak, tak dziwnie jest. Yy, w następnym odcinku opowiem troszkę o kształtowaniu tej ziemi, bo to też pokazuje, z czym mamy do czynienia, przynajmniej o części tego, czym jesteśmy po wyjściu z nieba. Pozdrawiam, mam nadzieję, że przekaz będzie czytelniejszy, jaśniejszy, no a przede wszystkim bez muzyki, która no, wielu osobom się nie podobała. Przepraszam za poprzedni odcinek i mam nadzieję, że w tym jest lepiej. Pozdrawiam, dziękuję.